Dzień dobry wszystkim, dziś znów zapraszam do tłumaczenia filmu z kanału Thetruthunedited, w którym będzie omówiona postać Baphometa, która wbrew pozorom nie jest wcale tak bardzo ukrywana, jakbyśmy mogli myśleć. To jest Baphomet.
This is the Baphomet.
Gdy zacząłem rozumieć, jak wygląda dzisiejszy świat, ten symbol przewijał się dość często i na początku przerażał mnie.
When I was first awakened, I would see this symbol often, and it used to frighten me at first.
Jest on obrzydliwy, więc nie mam zamiaru go często pokazywać, no chyba że będzie konieczność wytłumaczenia czegoś na przykładzie.
It is a hideous symbol, so I won't be showing it as much unless I need to explain something.
Musimy cofnąć się do przełomu wieków XI i XII.
The word Baphomet is shown to go back as far as the late 11th or 12th century.
Ma to związek z templariuszami, o których nie zawsze uczono w szkołach, a jest to dość istotna organizacja.
It was associated with the Knights Templar. This is a very important group that you won't learn about much in schools, and what they do teach about them is deception.
A to, co się nas o nich uczy, to to, że byli oni rycerzami walczącymi w imieniu chrześcijaństwa na rzecz Watykanu, ale w rzeczywistości byli oni reprezentantami zła i czcili Baphometa, jednakże nie w sposób, jaki znamy dziś.
They are presented as Christian knights who fought for the Vatican, but they were deeply satanic. They were known to worship the Baphomet, but it was not like what we see today. They simply worshipped a horned goat.
Po prostu oddawali cześć rogatej koziej głowie. Swego czasu byli oni znaczącą siłą, aż do momentu, w którym zostali oskarżeni przez papieża o wyznawanie zła.
They had a massive amount of power until they were hypocritically branded by the Pope at that time as devil worshippers.
Jednym z zarzutów było właśnie czczenie Baphometa.
One of their accusations was that they worshipped the Baphomet.
Większość z nich została pojmana i zabita w październiku 1307 roku w piątek.
The majority of them were captured and killed in October in the year of 1307.
Pech chciał, że był to 13 dzień miesiąca i właśnie mówi się, że od tego wydarzenia piątek 13 jest feralną datą.
This happened on Friday the 13th. But they were the first ones allegedly to worship this figure.
Mimo wszystko byli oni pierwszymi, którzy oddawali kult tej figurze. Od tamtego momentu pojmania ludzkość miała spokój z Baphometem aż do połowy XIX wieku.
It did not pop up again until the mid-19th century.
Eliphas Levi, XIX-wieczny satanista, który był szczerze zainspirowany Albertem Pike'iem, masonem 33 poziomu, wprowadził na nowo Baphometa jako obraz kultu i nazwał go jako Koza Szabasowa w swojej książce pod tytułem Dogmaty i rytuały Wielkiej Magii.
French magician Eliphas Levi, a 19th century Satanist whose works inspired the writings of Albert Pike, the sovereign Grand Commander of International Freemasonry. He reimagined the Baphomet into a figure he named the Sabbatic Goat for his book, Dogmas and Rituals of High Magic.
I właśnie to jest to, co widzisz do dziś jako Baphometa.
And this is what you see today as the Baphomet. In 1966, Anton LaVey adopted the Baphomet as the sigil of the Church of Satan.
W 1966 roku Anton LaVey zaadoptował Baphometa jako znak kościoła szatana.
Because there are so many hidden meanings in the symbol, and it's such a hideous thing to look at, we often don't recognize what exactly encompasses the symbol and what exactly it's chanting.
Jako że jest wiele przekazów w tym symbolu i są one w dyskretny sposób poukrywane, to najczęściej nie zdajemy sobie z nich sprawy.
So let's take a look. The horns.
Zacznijmy od rogów. Jeżeli zwrócisz uwagę na bóstwa występujące w poganizmie, ezoteryce, satanizmie, począwszy od diabła, to zobaczysz, że część z nich było przedstawiane jako rogate sylwetki.
If you go down the line of pagan, esoteric, and satanic imagery, Lucifer and the many names and personas he has taken over the millennia has long been portrayed as a horn god. It's really not that deep. When you see images of people wearing horns, they are portraying Lucifer.
Dziś wcale nie powinno nas dziwić, co robią celebryci, przyczepiając sobie rogi i pozując do różnego rodzaju ujęć, oddają cześć złu.
That's horned hand.
Spójrzcie na Eminema. W tym przypadku symbolika obejmuje rogi przyczepione do głowy oraz wszechwidzące oko, co reprezentuje Baphometa albo ściślej Lucyfera.
Look at the rapper Eminem holding the sign up to his head. He is representing the Baphomet, or more directly, he is referencing Lucifer.
Wracając do kultów, to czczenie Bala czy Molocha to tak naprawdę wiara w szatana, który był przedstawiany jako rogaty.
Going back to the worship of Baal and Moloch, all different names of Satan, he is portrayed with horns. Then there is the Greek god Pan.
Kolejny bóg, tym razem grecki, Pan.
They all have horns.
Wszyscy oni mają rogi. To, co autor filmu stara się nam przekazać, to to, że za każdym razem, jak widzimy kogoś znanego, kto nosi rogi, to wiedz, że symbolizuje on Lucyfera.
What I want you to understand is anytime you see someone wearing horns, they are symbolizing Lucifer.
W pierwszym filmie Avengersów główny wróg co nosił?
You remember in the first Avengers movie that Loki, the main villain, was wearing horns on his head?
Rogi. Albo Beyoncé na jednym ze swoich przedstawień.
Or what about Beyonce at Coachella when she was wearing horns?
Są to odniesienia do satanizmu, o których możesz nie mieć pojęcia lub nie skojarzyć, o co w nich chodzi.
These are satanic references that you may not realize.
To jest kult zła, którym machają ci przed oczami i teraz miejmy nadzieję, za każdym razem, gdy to zobaczysz, to będziesz miał tego świadomość.
This is the occult put into your face. Now that you know, you will recognize it every time you see it. The horn god is Lucifer.
Rogatym bogiem jest Lucyfer.
The goat. Remember, the Baphomet symbol is also known as the Sabbatic goat and the goat of Mendes.
Pamiętaj, że Baphomet jest również określany jako The Sabbatic Goat, co można tłumaczyć jako koza szabasowa lub Goat of the Mendes.
Occultists use the goat to represent Luciferic worship as well.
W książce pod tytułem The Secret Teaching of All Ages okultysta i satanista Manly Hall napisał, że kozioł to symbol faliczny, jak i symbol odwagi lub aspiracja do osiągania najwyższych szczytów.
In his book, Secret Teachings of All Ages, occultist and Satanist Manly Hall declares that the goat is both a phallic symbol and also an emblem of courage or aspiration because of its sure-footedness and ability to scale the loftiest peaks.
Dla alchemików kozia głowa symbolizowała siarkę.
To the alchemists, a goat's head was a symbol of sulfur. The Dictionary of Mysticism, in reference to the Baphomet, admits that in occultism, the Baphomet, the sabbatic goat in whose form Satan was said to be worshipped at the witch's Sabbath.
Słownik mistycyzmu tak definiuje Baphometa. W okultyzmie Baphomet, koza szabasowa, to postać, którą przybrał szatan podczas czczenia go w szabacie czarownic.
Upside down pentagram is also used to contain the goat head of the Baphomet.
Pentagram, czyli kolejny symbol zła, również przedstawia rogatą głowę Baphometa. Henry Stilson i William Hughan w swojej książce pod tytułem Historia wolnomularstwa i zgodnego porządku napisali: Symbol ten odwrócony jednym z punktów w dół reprezentuje zło, przeciwieństwo dobra, czystości i cnót, a reprezentuje Baphometa, inaczej zwanego The Goat of Mendes.
Henry Stilson and William J. Hewen write in their book, History of Freemasonry and Concordant Orders, when turned with one point down, it represents evil, all that is supposed to be the good, pure, and virtuous. In fine, it represents the goat of Mendes.
Na środku głowy Baphometa możesz również dostrzec pentagram.
You can also notice that on the goat's head in the Baphomet symbol, you'll see a pentagram.
Kozi symbol jest przedstawiany dość często i ukazuje oddawanie czci złu.
The goat symbol is used often and is used to depict and represent the occult. Look at this picture from a Rothschild costume party in the late 1970s, or more recently during the 2016 election, where we found Marina Abramovic was inviting Hillary Clinton's entourage to a dinner for spirit.
Spójrz na to zdjęcie Rothschildów z przyjęcia przebierańców z lat 70. albo zdjęcie Mariny Abramowicz z roku 2016 w momencie kampanii prezydenckiej. Pani Abramowicz zaprosiła Hillary Clinton na spirytualne gotowanie obiadu.
These are images of Marina Abramovic with the goat head.
To zdjęcie pani Abramowicz z głową kozła, satanistyczna poza.
Satanic. We are Constantly shown the goat in some way for occult purposes.
Gdy są nam pokazywane w jakiś sposób okultystyczne obrzędy, często widujemy kozła.
But if you don't recognize that they are referencing Satan, you can seriously be deceived.
Jeżeli jeszcze nie przemawia to do ciebie, że widzisz w tych obrazkach szatana, możesz być w niebezpieczeństwie. Pomyśl o dzieciach lub nas oglądających wydarzenia sportowe i ostatnio używanego często określenia The GOAT, po angielsku koza, co odnosi się do najlepszych zawodników.
Think about our children, or many of us who watch sports and use the name the GOAT for the best players. This is not a coincidence that this acronym that stands for the greatest of all time is used.
To akronim Greatest of All Time, czyli najlepszy po wsze czasy.
People say this often, and I hear kids often try to refer to themselves as the GOAT, not realizing they are calling themselves Satan.
Fani sportu, w tym dzieci, często między sobą opowiadają o tym, kto według nich jest tak zwanym GOATem w danej dziedzinie. Musisz zrozumieć, że niestety jest to przeniesienie okultyzmu w kolejnej formie do naszego życia i używamy tego nieświadomie, myśląc, że jest to niewinne, zakładając, że koza to tylko koza.
This is the occult in our face that we just take as harmless because we just assume a goat is a goat. But the goat is a heavily used animal in witchcraft and the occult.
Ale w rzeczywistości zwierzę poważnie używane w czarach i okulcie.
Keep this in your awareness.
Miej tego świadomość.
Hermaphrodite.
Hermafrodyta.
The Baphomet is also a form of androgyny.
Bafomet to również forma androgynii. Androgynia to połączenie cech żeńskich i męskich.
Androgyny is the combination of masculine and feminine characteristics.
Najczęściej jest używana w przypadku opisu człowieka, który nie ma określonej płci.
Androgyny usually is used to describe characters of people who have no specific gender, but it also shows gender ambiguity.
Również ukazuje dwuznaczność płci, tożsamość płciową, tożsamość seksualną lub seksualny styl życia.
It confuses gender identity, sexual identity, or sexual lifestyle.
Ta definicja jest dość głęboka, ale ja postaram się przekazać, co to oznacza w prostych słowach.
This understanding is very deep. I will cover it surface level.
Eliphas Levi narysował postać Bafometa w sposób androgeniczny.
Levi's drawing of the Baphomet is androgynous. Satan, like the Baphomet, is often portrayed as a hermaphroditic deity, having both a male phallus and the breast of a woman.
Szatan, tak jak w tym przypadku Bafomet, jest nierzadko ukazywany jako osoba posiadająca cechy dwóch płci. W tym przypadku Bafomet ma kobiece piersi oraz falusa.
The winged staff between the Baphomet represents the phallus.
Dziś mass media ukazują nam często postaci, które zacierają granice pomiędzy kobietą i mężczyzną.
Such a push today to blend the line between man and woman. It is a form of Satanism. When a man takes on qualities of a woman and vice versa, it is actually a representation of satanic principles.
To właśnie forma satanizmu. Gdy mężczyzna robi z siebie kobietę i na odwrót, to jest to w zasadzie reprezentowanie satanistycznych zasad i ukazywanie tych złych wartości.
It's satanic values being illustrated without it being verbally described as such. This is why so many rappers today are wearing female clothing and accessories.
Spójrzcie, jak wielu muzyków dziś nosi damskie ciuszki i akcesoria.
Look at this post from Instagram with a man wearing this purse and admits he is doing this because of some rapper.
Spójrzcie na filmik z Instagrama, na którym mężczyzna nosi damską torebkę i robi to dlatego, że jego ulubieniec raper tak zrobił. Gdy rozmawiam dziś z młodzieżą, to wielu z nich nie zdaje sobie sprawy z tego, że część z ich ubrań de facto pochodzi z damskiej linii.
When I speak with the youth of today, many of them can't even recognize the feminine nature of their clothing. Things that men of the past would never have tolerated are now so blurred.
Kiedyś mężczyźni nie dawaliby akceptacji na takie ciuszki, natomiast dziś, pewnie w duchu postępu, jest to zupełnie zamazane.
That the characteristics between man and woman are very unidentifiable.
Różnica w damskiej i męskiej garderobie dziś jest często marginalna lub żadna. Bądź wiele modeli ubrań można zobaczyć, że są określone jako unisex. To właśnie jest sprawka satanizmu i oni akceptują te w cudzysłowie wartości.
This is satanic. They are accepting satanic principles.
Weźmy na przykład Kanadę i nowe prawa dla nowych płci.
Or what about the new gender identity laws in Canada?
Dopadł mnie zaszczyt, by ogłosić, że od jutra w Międzynarodowym Dniu Przeciwko Homofobii i Transfobii w Izbie Gmin zostanie przedstawione pełne wsparcie i ochrona ludzi transpłciowych.
Or a person can be prosecuted for a hate crime if they refer to a person under the wrong gender pronoun.
Więzienie dla ludzi odrzucających politykę gender. Osoba może zostać ścigana za mowę nienawiści za to, że określi niewłaściwie płeć danej osoby. Więc jeżeli mężczyzna zdecyduje się, że jest kobietą, ale ty tego nie wiesz i nie będziesz się do niego zwracał jak do kobiety, to może to być odebrane jako mowa nienawiści.
So if a man decided he's a woman, but you do not reference him as a she, this can be considered a hate crime.
Tyle razy ci mówiłam, żebyś nie mówił do mnie panie. W jednym ze stanów USA można zadeklarować płeć jako płeć X.
Or in the state of Vermont and in Washington, a person can declare their gender as gender X.
To chłopiec, dziewczynka czy może X.
Boy, it's a girl, or it's X.
Waszyngton rozważa trzy opcje w akcie urodzenia.
Washington State considering a third gender option on birth certificates.
Obecnie stan bada opinię publiczną odnośnie tej propozycji.
Right now, state officials looking for public comments on the proposal.
Jeżeli będzie pozytywny oddźwięk, to rodzice noworodka będą mogli pominąć podanie płci dziecka i wrócić do jego podania w następnym roku.
If it's approved, parents can skip labeling their newborn child as a male or a female starting next year.
Embracing non-gender binary options, or just transgenderism as a whole.
Podczas gdy wielu ludzi rozważa, jak podejść do tematu transpłciowości i czy płeć powinna być określana normalnie, zero-jedynkowo, czy może w sposób nowoczesny, to tak naprawdę transpłciowość jest personifikacją satanistycznych wartości, które są jednoznacznie reprezentowane przez postać Baphometa.
This is the world we are seeing, and while many people have their opinions on whether it is right or wrong, most will recognize that it is just a personification of satanic values as clearly represented through the Baphomet.
Więc za każdym razem, gdy widzisz tego typu obrazki, to wiedz, że reprezentują one Baphometa w życiu codziennym.
So every time you're seeing this personified, you're seeing the representation of the Baphomet in real life. Clearly, the end times are upon us.
Jak na górze, tak i na dole.
As above, so below.
To ostatnia część układanki, jeżeli chodzi o symbolikę postaci Baphometa.
This is the last piece of symbolism that I'll reference in regard to the Baphomet.
Być może słyszałeś o tej frazie nie raz, ale nigdy nie byłeś świadomy tego, co oznacza, bo tak naprawdę jest to złożona kwestia.
Maybe you have heard this phrase, but never really known what it means. It's a short phrase used to represent a complex topic.
Jeżeli próbowałeś znaleźć jej tłumaczenie, to spotkałeś się z wieloma znaczeniami.
If you research this phrase, it means many different things to many different people, but it is always used in the form of the occult.
Ile ludzi, tyle znaczeń. Jednakże muszę cię zmartwić, bo fraza ta również jest używana w okultyzmie.
The phrase is, as above, so below.
Jak na górze, tak i na dole jest użyte również w symbolice Baphometa.
This is depicted in the Baphomet as it uses the right hand to point up while it uses the left hand to point down.
Prawa ręka wskazuje górę, a lewa dół.
As above, so below.
Jak na górze, tak i na dole.
It comes from the Emerald Tablet of Hermes Trismegistus.
Tekst pochodzi z tablicy szmaragdowej Hermesa Trismegistosa.
Forgive my pronunciation. And the full phrase is, that which is below corresponds to that which is above, and that which is above corresponds to that which is below, to accomplish a miracle of the one thing.
Cytując, to co jest poniżej, odpowiada temu, co jest ponad, i to, co jest ponad, odpowiada temu, co jest poniżej, ażeby dokonać cudu jedynej rzeczy. Fraza ta ma wiele znaczeń, ale ponownie jest często używana w pętli, okręgu okultyzmu i magii w satanizmie.
This phrase has many layers, but again, it's always used within the circle of occult, witchcraft, and Satanism.
Spójrz na kartę tarota, na której widnieje obraz magika.
Look at the tarot card for the Magician. He's doing the same signal.
Robi on ten sam znak. Wszystko to odnosi się do szatana.
Broken down to a very simple level, this goes back to Lucifer's role in Isaiah chapter 14.
W księdze Izajasza mamy następujące wersy.
It's describing the miracle of the one thing as described in the Old Testament.
Ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd bożych, postawię mój tron, zasiądę na górze obrad, na krańcach północy, wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego.
Isaiah chapter 14, verses 13 and 14 say, You have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation, on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High.
To jest właśnie cel złego, który znamy nie od dziś.
That is one representation of the goal, which is why we see Satan using it.
Zająć miejsce Boga i panować w niebiosach, tak samo jak panuje na ziemi czy otchłani.
It's the overall goal. He is the God of this world, like 2 Corinthians chapter 4, verse 4.
Drugi list do Koryntian. Dla niewiernych, których umysły zaślepił Bóg tego świata, aby nie olśnił ich blask Ewangelii chwały Chrystusa, który jest obrazem Boga.
And his goal is to ascend to the heavens the same way. And he will also make earth like heaven.
Bóg tego świata to oczywiście szatan. I to jest właśnie forma dualizmu, który musi być zrozumiany.
This is a form of duality that needs to be understood.
Spójrzcie jeszcze raz na postać Baphometa, jak na górze, tak i na dole, jak tam, gdzie ciemne, tak tam, gdzie jasne. Uderzające podobieństwo do tego znaku yin-yang. Czy widziałeś może nową reklamę firmy Progressive?
Have you seen the new Progressive commercial where that progressive guy has that little choir singing that song, Heaven is a Place on Earth?
Gdzie śpiewa się w kółko znany tekst „Niebo to miejsce na ziemi”. Autor filmu radzi, żeby widząc tę reklamę wyciszyć telewizor, ponieważ ciągle ją słysząc może przysłowiowo wkręcić ci się do głowy i będziesz sobie powtarzać ten tekst.
When you see this commercial, make sure you mute it, because there is something about it that will sit in your head for hours at a time, repeating the same thing over and over.
A jak wiemy, wielokrotnie wypowiedziane kłamstwo może się urzeczywistnić.
But the point is that this commercial is a representation of this phrase.
Kolejny przykład wpływu i kontroli mass mediów. Najogólniej rzecz biorąc, słowa, które są mielone w tej reklamie, to nic innego jak tak jak na górze, tak i na dole. My Słowianie wiemy, jaką wartość ma słowo, więc w szczególności powinniśmy być na to wrażliwi.
That's why their symbol, heaven is a place on earth.
W telewizji jest nowy serial Lodge 49, w którym główny bohater przechodzi proces inicjacji do tajnej organizacji, która z pozoru wydaje się nieszkodliwa.
There is a new series on cable television called Lodge 49, where they show the main character being initiated into a secret society that harmless.
Ale to, co najbardziej dziwne, to tytuł pierwszego odcinka, czyli tak, zgadliście, As Above, So Below.
Anyway, the title of the first episode is As Above, So Below. No coincidence. This symbol goes all the way back to the Sumerians.
Wracając do gestu, to możemy cofnąć się aż do Sumeru, gdzie jeden z idoli używał tego samego gestu.
This idol is using the same gesture.
Spójrzmy na P.
Look at P. Diddy.
Diddy'ego. Ci ludzie używają takiej symboliki nie z przypadku.
These people do these things right in plain sight. Or
Jason Alexander, pozując do jednego z magazynów, również używa As Above, So Below, dodatkowo robiąc z obu dłoni symbol rogów. Quentin Tarantino, również El Diablo, jak na górze, tak i na dole.
Quentin Tarantino and Tyra Banks. Evil.
Tyra Banks. To jest ukazywanie prawdziwych celów Lucyfera, czyli byciu najwyżej jak tylko się da i stworzyć tak zwany raj na ziemi, gdzie będzie się mu oddawało cześć.
This is a representation of Lucifer's goal of being like the Most High and bringing his heaven on earth, where he will be worshipped. It's quite evil. Not for mass consumption.
Obecnie widzimy, że na świecie stawiane są świątynie szatana z jego posągami.
Now we are seeing satanic temples erecting the statue everywhere. Eagles around to petition themselves to be able to erect the statue.
W okolicy stanu Arkansas postawiono pomnik Baphometa.
They weren't actually able to erect the statue, but they had around something you would not have seen 10 or 20 years ago.
Stało się coś, o czym 10 czy 20 lat temu nawet byś nie pomyślał.
The state had just passed a bill to erect the Ten Commandments monument in Little Rock.
Niedaleko wcześniej odsłoniono pomnik 10 przykazań, po czym sataniści taktycznie doprowadzili do postawienia właśnie wspomnianego Baphometa.
And a common legal tactic for religious equality activists is the Satanic Temple sought to install Baphomet alongside the Ten Commandments. They tried the same thing in Oklahoma too.
Zrobiono podobną rzecz w Oklahomie.
This is what the Satanists had to say.
A oto jak to wyglądało. Prezentuję wam Baphometa, symbol pluralizmu, równości, tolerancji, wolności, wolności sumienia i pojednania.
Hard to understand how many see this actually happening before their eyes and do not recognize that we are in the end time.
Trudno jest nam sobie wyobrazić, ile podobnych obrazków można było zobaczyć w przeszłości. Obecnie sataniści i jego sympatycy się już nie kryją.
The worship of Satan is not something that is secret any longer, but they are proud and bold, and there's not much opposition to them.
Są dumni i śmiali, bez jakiejkolwiek opozycji względem nich. Świat został tak wywrócony do góry nogami, że możliwe, że żyjemy w czasach ostatecznych, a ty powinieneś zdecydować, po czyjej jesteś stronie.
We are clearly in the end time, and you must decide on whom you serve.
Może uważasz, że ignorancja tego, co się wyrabia, jest dobrą strategią, ale jesteś w wielkim błędzie, bo ignorancja i brak przeciwstawienia się złu wiąże się po prostu ze słabością.
Maybe you believe that ignoring it is a good strategy, but you are wrong. Your ignorance and inaction are a representation of your tolerance of wickedness.
A wy, co myślicie na ten temat? Napiszcie to w komentarzach, a jeżeli chcielibyście, by przekaz trafił jeszcze dalej, to zostawcie łapkę i udostępnijcie film. Trzymajcie się i do następnego filmu.